Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś albo zastanawiałeś się, jaką grubość będzie miała kartka papieru złożona 50 razy? Pomyśl. Brzmi banalnie, prawda? Zaczynamy z czymś, co ma około 0,1 mm grubości. Składamy na pół, raz, dwa razy, trzy razy, sześć razy. I nagle fizycznie robi się to trudne, ale matematycznie składamy dalej. 10 razy, 20, 30 i w końcu 50. Jaki jest efekt? Ponad 100 milionów kilometrów. 2/3 drogi do Słońca. I być może część z Was teraz pomyśli, że coś mi się odkleiło, że gadam jakieś głupoty. Jeśli tak jest, to na chwilę zatrzymajcie ten podcast. Sprawdźcie to sobie, a później wróćcie, bo dzisiaj ta kartka będzie niezwykle istotna. Dlatego, że to 100 milionów kilometrów to nie jest pomyłka. To efekt wykładniczy. I to właśnie o nim dzisiaj porozmawiamy. Bo być może twoje życie wcale nie potrzebuje przełomu. Być może potrzebuje tylko składania jednej kartki, ale dzień po dniu. Brzmi ciekawie? To zaczynajmy. Dlaczego tak bardzo czekamy na przełom? Tak już mamy, że czekamy na duże rzeczy. Kiedy myślimy o zmianie, wyobrażamy sobie coś wielkiego. Od jutra będę zupełnie inna albo inny. Jak już znajdę właściwą metodę, to wszystko się zmieni. Czekam tylko na ten moment, który mnie przebudzi. Problem? No tak, przełomy rzadko się zdarzają. A nawet jeśli, to są jak błyskawice. Nagłe, efektowne, ale niezwykle krótkie. Właśnie dlatego efekt wow najczęściej działa tylko na chwilę. Bo większość takiej realnej zmiany to mikroruchy. Tak małe, że często ich nie zauważamy. Proces zmiany jest jak równia pochyła w kierunku do góry. To właśnie te małe ruchy, to one tworzą trajektorię. Wyobraź sobie rakietę kosmiczną. Gdy zmienisz jej kurs o jeden stopień, to po przeleceniu miliona kilometrów będzie w zupełnie innym miejscu niż pierwotnie planowano. I to są właśnie małe kroki. Z pozoru nic, ale w skali to już wszystko.
Kartka składana 50 razy to matematyczny dowód na to, jak działa siła wykładnicza. Podobny efekt możemy zauważyć w ekonomii. Nazywa się procentem składanym. Jeśli co miesiąc odkładasz niewielką sumę i inwestujesz ją z minimalnym zyskiem, to po kilku latach zyskujesz więcej niż ktoś, kto wrzucił dużą kwotę raz i więcej nic nie zrobił. Dlaczego? Bo systematyczność plus czas równa się efekt kuli śnieżnej. Przenieśmy to na taki rozwój wewnętrzny. Na przykład jedna codzienna medytacja, powiedzmy 5-10 minut. Jeden zapisany cel, 2-3 minuty. Jedno pytanie zadane sobie co rano, kolejne 2 minuty. To nic wielkiego, ale za rok, za 2 lata, za 5 lat to jest twoja nowa tożsamość. Więc dlaczego porzucamy małe kroki? Powód jest banalnie prosty. Nie widać efektu od razu, a my chcemy natychmiastowej gratyfikacji. Robisz coś 5 dni i nadal jesteś zmęczona. Masz bałagan w głowie i nikt nie klika, że lubi to. Więc myślisz sobie, to nie działa. Ale co by było, gdybyś zrozumiała albo zrozumiał, że to, co robisz, to właśnie zgięcie kartki numer 4. Czy przestałabyś albo przestałbyś składać, gdybyś wiedziała albo wiedział, że 20 kroków dalej sięgniesz chmur? No właśnie. Systematyczne działania są jak sadzenie drzewa. Przez pierwsze tygodnie nie dzieje się nic. Później wybucha. Ale tylko jeśli nie przestaniesz podlewać. Wyobraź sobie siebie siedzącą przy biurku. Albo siedzącego przy biurku. Na blacie leży kartka papieru. Zwykła, biała. Twoje zadanie? Zgiąć ją na pół, symbolicznie. Pierwszy raz, dziś. I wyobraź sobie, że każde takie zgięcie to jeden mały ruch. Na przykład jedna wypita szklanka wody zamiast kawy, jeden zapisany cel, jedno nie dla rozpraszacza, jeden wieczór offline. I wyobraź sobie, jak ta kartka staje się coraz grubsza. I w wyobraźni zapisz na niej: dziś zrobiłam albo zrobiłem pierwszy krok, a jutro zrobię drugi. Dziś pierwsze zagięcie, jutro kolejne.
Powtarzaj tą wizualizację za każdym razem, kiedy przyjdzie ci do głowy, żeby czegoś nie robić. Takich mikroruchów jest mnóstwo, które możecie wykorzystać. Na przykład zapisywać co rano 3 zdania o tym, co dziś ważne. Zrobić dosłownie jednominutową medytację uważności przed pracą. Pamiętajcie, że z pracą z podświadomością to jest tak, że ona nie odróżnia czasu w pojęciu linearnym. Ważna jest częstotliwość. Lepiej medytować kilka razy dziennie po 5 minut, niż raz leżeć plackiem godzinę. Zrób codziennie coś dla ciebie trudnego przez 2 minuty. Napisz do kogoś z przeszłości, ale z odwagą, a nie z kalkulacją. Albo wieczorem zapytaj siebie, czy to, co zrobiłam, zrobiłem. Czy to był ruch w stronę przyszłości, jakiej pragnę? I to są drobne gesty, ale po roku będziesz miała albo miał inne ciało, inne myśli i inną jakość relacji. Kolejną fajną metaforą jest bambus. Przez pierwsze 4 lata po zasadzeniu bambusa nie widać nic. A potem w ciągu 6 tygodni rośnie do 27 metrów. Czy to oznacza, że przez 4 lata nic się nie działo? No nie. Przecież budował korzenie. Pracował w ciszy i dopiero później eksplodował wzrost. A może twoje życie właśnie buduje korzenie? Może nie musisz się spieszyć. Może działasz dobrze, tylko jeszcze nie widzisz efektów. Bo może to właśnie twoja cierpliwość to największy przełom. Pamiętaj, życie składa się z małych kroków. Naprawdę. Zostań przy swoim rytmie. Zaufaj nudzie. Zaufaj temu, że małe nie znaczy słabe. Te małe kroki naprawdę, naprawdę robią różnicę. A na koniec mam do ciebie jedno pytanie. Co jest twoją kartką? Co dziś możesz zgiąć? Raz, symbolicznie. Wiedząc, że ta decyzja za 50 powtórzeń zmieni wszystko. Napisz w komentarzu. A ja dziękuję, że słuchałaś tego dzisiejszego albo słuchałeś tego dzisiejszego odcinka. I zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. A więc zacznijcie składać swoją kartkę. Teraz, bo nie ma na co czekać. Cześć.